Dzień dobry, dzień dobry. Dziś my będziemy nagrywać Dzieciaki TV. Ja mam na imię Bartek.
A ja jestem Kuba.
I dziś do wyboru mamy dwie autka, którymi będziemy jechać, a ja postanowiłem, że to będzie moje, a to będzie Kuby.
Tak ustaliliśmy.
No i tutaj jest właśnie stal, jak widzicie, i z pętlą też trudno.
Oczywiście.
A stal to jest najłatwiejszy, który mi się zdaje.
Tak, to prawda. Ja Was również witam bardzo serdecznie na kanale Dzieciaki TV.
I łapkę górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
Przepraszamy za przerwę. Tak, tam się patrz, bo tam mamy kamerę.
No.
Łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, chociaż z dzwoneczkiem u nas się nie da. Postaramy się to naprawić.
No.
Witamy Was serdecznie po dość długiej przerwie. Niestety nie było nas. Było to spowodowane tym, że ja robiłem swoje...
Bo
Na swój kanał filmy robiłem.
kiedyś nie mogliśmy, bo ja o 10 musiałem spać, więc nie daliśmy rady.
To też jest jeden z powodów, ale ja kręciłem filmy też na swój kanał i nie miałem czasu montować, po prostu ani nagrywać nic. Ale dzisiaj powracamy i powracamy z dość dużą zabawką, ponieważ mamy, jak widzicie tutaj, może troszkę na razie, tor wyścigowy Carrera Go. A, pokażę wam taki wielki jest.
I tam pod przodem jest właśnie styropian, więc łatwo wyjąć.
Będzie zabawa. Styropian jest, no. Łatwo wyjąć. No dobrze. Więc co, słuchajcie, jeszcze przypominamy o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, to już mówiliśmy i przechodzimy do zabawy. Tak. No to jesteśmy, zmieniliśmy perspektywę trochę kamery, od razu przepraszamy, że tutaj widać w tle mikrofon i kabel od niego.
Dobra. No.
Niestety ten tor jest tak szeroki, że nie da się go objąć bez żadnych takich niestety problemów.
Tylko o to chodzi, że troszkę musiałem ja pisać sam.
No i tam musiałem, przed chwilą tam poprawiałem trochę.
No.
Postanowiliśmy tak, że najpierw sobie poćwiczymy, zrobimy sobie taką małą rozgrzewkę. Tutaj mnie widać, pewnie teraz trochę głowę mi ucina, ale niestety nie mamy takiej kamery. Wkładamy do kontaktu, więc uwaga, ostrożnie.
No, zaczynamy. Zaczynamy naszą przygodę.
Opa. Trochę ten kabel tu musimy odsunąć. Pod minionka damy.
Zaczynamy przygodę.
Zaczynamy przygodę, oczywiście.
No,
Przepraszamy za mikrofon w tle, no ale niestety takie są warunki.
dziś będzie fajnie w tym odcinku.
O, i sobie zresetujemy jeszcze licznik. Jak to zrobić?
No, może na piątkę daj najpierw.
Nie, musimy na 0 dać. Czyli...
O, cyk i teraz tutaj. Opa. I dobra, musimy teraz, kto jest którym?
O, dobra.
To jest ten, okej.
Ja ci.
No to co? My tu się rozgrzejemy, wy to może zobaczycie w przyspieszonym tempie. No i zobaczymy, jak nam potem pójdzie w konkurencjach. Jakie będą ich zasady, za chwilę się dowiecie. Dodam jeszcze, że ja jestem czerwonym samochodzikiem, a Bartek jest niebieskim. Dobra, zaczynamy. Oni nie jedą już. Wyleciał! Jezus Maria, już
Jezus Maria! Muszę iść.
na samym początku już taka wpadka. No co to się dzieje w ogóle? Jedź! No i czemu nie jedzie?
To jest mój?
No ale jedzie. Co to w ogóle? Dobra, no to teraz już się rozgrzaliśmy trochę. Ejo. I będziemy rozpoczynać wyścig.
Gum, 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 gum.
I teraz tak, nie wiem jak Bartkowi pójdzie, mam nadzieję, że sobie da radę.
Bez pętli, tak?
Bez pętli może dasz sobie radę, ale to za chwilę. Ustawiamy na 0 liczniki. Cyk. Cyk, to jest twój, to jest mój. I teraz tak, jeżeli ktoś wypadnie, daje swój samochód na start i my zaczynamy.
Wyścigowy samochód.
Zaczynamy za 3, 2, aha, jeszcze jedno. Ile robimy okrążeń? 10 powiedzmy.
Ech, a to tu.
10 zrobimy, to już się policzy.
To
To pójdzie dotąd. Dobra. 10 okrążeń. Zobaczymy na razie, kto wygra. Rozpoczynamy za 3, 2, 1.
ja wygram.
Start! O nie! No i od razu już. Mówię, że wygrasz. Jak to się dzieje?
Ile masz już?
2.
Nie!
Nie! Boże! Jedziesz! Chryste! I znowu o nie, muszę sobie cofnąć. Dobra. 11 w takim razie będę musiał zrobić.
A ja?
1.
A ja?
Ty 10, ty nie, nie znowu! O, dobrze ci idzie. No nie można tam turbo wciskać, tylko na pętli. Tylko na pętli się wciska. O nie! Znowu źle. Dawaj szybko, musisz szybko dawać.
Gumbus.
Lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy. No nie, sorki. Dobra.
Jej! Ile tam zostało jeszcze?
Ja mam inne.
No, wyrównanie, wyrównanie. Masz 5 okrążeń, ja mam troszkę o jedno więcej. Dawaj, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Poczekam chwilę, dawaj.
Tak.
Nie! Masz, dobra, podam ci, proszę.
Dzięki.
Ustaw sobie. Szybko, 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 szybko trzeba. Ajajaj, leci. Nie! Bartuś, musisz szybko. Dawaj. O nie, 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 proszę nie. Nie, on wygra, wygrałeś! Wygrałeś! No nie! Wygrał. Wygrał pierwszą rundę, wygrałeś pierwszą rundę, Bartek. Aż uciekł, dawaj, chodź tu, chodź tu.
No bo na mnie to było jako łatwo tyle.
Niesamowite, jak ty to wygrałeś. Ale jazda, dobra, przechodzimy do rundy drugiej, gramy do dwóch. Jeżeli teraz wygrasz, to wygrywasz całą tą konkurencję z pętlą. Potem robimy bez pętli. Dobra, proszę, ustawiamy na start i lecimy dalej.
No.
Okej, moi drodzy, druga runda już na nas czeka.
Do 10 liczyli.
Do 10 liczymy, dobra. Samochody już są. 10, 9, 3, 2, 1, 0, start! Lecimy i od razu już kraksa. No nie, co to było? Co to była za kraksa? Ej, tak nie można! O nie, co ja zrobiłem? Jeszcze raz.
Bez mojej, tak?
Szybko, dawaj, bo przegrasz. Bartek, nie masz ani jednego kółka jeszcze.
<laughs> Ej!
Dobra, bo ci skodziłem, to za to po prostu jeszcze raz zrobię kółko. Takie trochę było słabe. O, dobra. Chyba wygram, chyba mi się uda.
Nie, stój! Stój na chwilę, please!
Ale nie, bo to chodzi o to, żeby właśnie jechać.
Please, ile już masz?
Jezu, nie! Szybko, poczekaj! Nie, on wszystko robi! On mnie porobi! Szybko! Nie, tak nie może być! Dobra, dobra, odrobię to. Jest równo, jest porówno, porówno jest Bartek.
Ile już mam? Ile już mam?
Chyba ty masz 5, a ja chyba 6. Nie! O, dobra. Jezu, ale to są emocje. Szybko, muszę cię przegonić! Nie, znowu! Co to za jazda? Wow, dobra, jadę. Znowu wygrałeś! Znowu wygrałeś! No nie! Co to za jazda jest? Co on robi?
Jak on wygrywa tak? To jest niewiarygodne. To jest niewiarygodne. Co tu się dzieje? Teraz trochę musimy zrekonstruować nasz tor i zrobimy tor bez tego takiego i bez pętli.
No.
Dlatego to jest dla słabszych użytkowników, którzy jeszcze nie potrafią tak dobrze jeździć.
No nie możemy z tym.
Z tym zrobimy? A zróbmy już bez.
Tak.
Wtedy będzie tak z tym.
A, please z tym, dobra?
No dobra, pomyślimy jeszcze.
Połykamy ślinę.
Twoje auto. No i pstryk! Jesteśmy teraz z miniaturową wersją tego, co było przed chwilą.
No.
Zdjęliśmy pętlę oraz ten taki, nie wiem co to jest tak naprawdę. Ale taki tor już jest o wiele łatwiejszy i jest dla takich małych dzieci na przykład, które jeszcze nie potrafią tak dobrze jeździć, jak oczywiście my.
No, tak. I no.
My teraz rozpoczniemy już na tym torze trochę gorszym, albo może lepszym dla kogoś, wyścig. No i właśnie, do ilu gramy? Do 10 chyba.
No tak.
Czy może zróbmy do 15, bo teraz jest łatwiejszy tor.
No, do 15.
Do 15. Dobra, lecimy. Zaczynamy za ile? Za 3,
Za 5.
5, 4, 3, 2, 1, 0, start! Jedziemy! Okej. O nie, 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 to nie można tak. Kurde bele. Ile ty masz już? Chłopie, ty masz za dużo.
O nie! Nawet mam turbo.
Nie! Tak bardzo źle. Źle, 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 źle. Lecimy, lecimy, lecimy. Aj! Niedobrze, niedobrze. Aj, no nie! Szybko, muszę go dogonić.
Nie dogonisz mnie!
Nie, on już ma 15. Nie, wygrał. Wygrał, nie.
Ej! Zderzyliśmy się, Kubuś.
A to już jest nieważne, bo wygrałeś. Wygrał po raz który? Po raz trzeci wygrał. Do 3 razy sztuka i on wygrywa.
No.
No jak tak można? Jak tak można, no. Okej, kolejny wyścig. Tym razem może zrobimy do 20. Co ty na to?
Dobra.
Dobra, to niech będzie 20. Odliczamy do ilu?
Do...
5?
Tak.
Dobra, to do 5. No i lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że się teraz odbije, bo Bartek jest chyba za dobry w to. Uwaga, 3, sorry, do 5. 5, 4, 3, 2, 1, 0, start! Lecimy! Dobra. No nie, czemu on jest pierwszy? Tak nie może być! Tak nie może być! Od nowa musisz.
Czekaj na mnie.
Nie! O nie, sorki. Jedź. Nie, to nie to. Nie! Nie, tak jest źle, tak nie można.
Och! Jak ty to robisz? Czemu ja ciebie nie rozwalam?
No bo ja jest... Ej!
Ty już ma 20 prawie. O, nie ma!
Spotkaliśmy się tutaj!
Szybko!
O nie!
Nie! Przegrałem! Przegrałem!
Jo, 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 jo!
Czwarty raz!
Jo, jo, jo,
Czwarty raz! Wy to rozumiecie?
zdrowie, piąta słońca na pewno lepiej od...
Robimy trzeci raz? Robimy do trzeciu? Do trzech?
Tak!
Dawaj, do trzech robimy. Jeszcze jeden mecz muszę zagrać. Taką dogryweczkę, bo ja nie mogę, nie wytrzymam.
Ale...
Muszę chociaż jedną rundę wygrać. To też nie fair.
No...
Dobra, zerujemy liczniki.
Może kiedyś...
I zaczynamy rundę. Którą to jest runda? To jest runda trzecia tego jakby konkursu, więc lecimy. Okej, odliczamy, więc do 5 niech będzie. Co ty na to, żebyśmy do 30 zagrali?
Jest! Okej.
Dobra. 5, 4, 3, 2, 1, start! Leć, mój czerwony! Leć, czerwony! Musisz! Dobra, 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 teraz... Ej, bierz kabel, bierz kabel!
Ile już masz?
Nie wiem, nie liczy się to. Musimy szybko po prostu jechać. Ja tu patrzę jakby co.
Jestem za tobą, czy ty jesteś za mną?
O Jezu. Dobra. Może w końcu mi się uda trochę wygrać. No. Nie! Tak, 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 tak! Bierz auto. Masz.
Nie tą stronę.
No, weź mi nie przeszkadzaj.
Ej! Nie. Dobra. Jestem za tobą!
O!
Kubuś, daj mi!
Autko bierz.
Nie!
Muszę chociaż raz wygrać. Jestem na dobrej drodze.
Nie wygra!
O nie! Nie, proszę, dobra, jadę.
Ale teraz jesteś za mną, haha, jesteś za mną!
Ale ja mam więcej chyba okrążeń trochę. O Jezu, ale wyrównanie jest. Dawaj, dawaj! Nie! Jedź! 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 Dawaj, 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 czerwony! Co to za jazda?
Jestem!
Jest! Jest! Udało mi się! O jeden! Tylko o jeden! Do ilu gramy? Do 25?
Tak, to jest.
Dobra. Jest 2-2. Gramy do 3 rund wszystkich. Zaczynamy. 3, 2, 1. Start! Do 25 gramy. Jezus Maria, już na początku.
A! Cisnij! Cisnij niebieski!
Nie, czerwony, czerwony!
Nie, niebieski, niebieski!
Jest, dobra. Jest!
Ja cię nie wygrałem!
Jest! Dobra, dobra, dobra. Jak tam? Wygrywasz, no nie! Nie, tak nie może być! Tak nie może być! To jest złe! Nie można tak! Nie, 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 nie! Nie! Szybko! Dobrze tak! Nie! Nie! O Boże!
Cisnij niebieski!
Dawaj! Ale tu jest głośno!
Niebieski! Wygraj niebieski, wygraj niebieski!
Ile jest? Nie! Wygrasz ty! Nie! Nie, wygrałeś! 25. Jezu, ale głośno to jest. Chwila, przecież przygłośnimy się teraz trochę.
No.
Jak tu jest głośno, coś czuję. Jak będę to montował, to zobaczę. Wydaje mi się, że trochę przyciszę wam to. Ale Bartek jest jakiś, nie wiem, na sterydach chyba, bo wygrał. Siądź tutaj, bo cię nie widać.
No.
Usiądź, bo ci tylko nogi widać. Siadaj i tutaj. Bartek wygrał obydwa konkursy. Jeden 2-0, drugi 3-1. Chodź tu, co ty jedziesz do Miniona? Musimy tu gadać. Pokaż się tu, bo nie widać, bo jest taka kamera.
No.
No, więc nie wiem, jak on to robi.
Ja jestem...
Muszę się chyba jeszcze bardziej trochę poduczyć tego, bo on jest jakiś niesamowity w to.
No bo ja się uczyłem i już... Ej, Kubuś!
To pojechałem. Dobra, moi drodzy, jeżeli się odcinek spodobał, to zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję. A my się już z wami żegnamy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć!